Cześć! W dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak przygotować domowego Big Maca, czyli jedną ze sztandarowych kanapek z McDonald's. Został on wymyślony w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym siódmym i dziś dostępny jest w ponad stu krajach. W Polsce chyba najbardziej popularny jest taki klasyczny Big Mac, w którym znajdują się dwa niewielkie kotlety, które mają po czterdzieści pięć gramów, ale w różnych krajach są różne wersje. W niektórych krajach dostępne są również Big Maci, które mają większe kotlety, nie jedną dziesiątą, a jedną czwartą funta, czyli około stu dwudziestu gramów. I ja dziś pokażę Wam, jak takiego wypasionego Big Maca przygotować, ale wcześniej zerknijmy sobie na to, jak taki Big Mac prawdziwy z McDonalda wygląda. Big Mac ma składającą się z trzech części bułkę. Jeśli podniesiemy sobie tą górną część, to zauważymy, że na niewielkim kotlecie jest troszkę moczonej cebulki. Pod kotletem znajdują się dwa, trzy plasterki ogórka, sos do Big Maca oraz niewielka ilość sałaty lodowej. W dolnej części również znajduje się niewielki kotlet posypany cebulką, pod nim jest jeszcze jeden plasterek topionego sera, znów sałata lodowa oraz znów sos do Big Maca i to w zasadzie wszystko. Tego Big Maca mogę sobie w tym momencie odłożyć na bok. Przejdźmy do przygotowania tego w wypasionej wersji i później sobie je porównamy. A jeśli chodzi o przygotowanie takiego Big Maca w wypasionej wersji, to powinniśmy rozpocząć je od przygotowania sosu. Do przygotowania w domu sosu, który będzie przypominał sos do Big Maca, będziecie potrzebować granulowanego czosnku, wędzonej papryki, suszonej cebulki, odrobiny octu. Ja wykorzystuję dziś ocet jabłkowy, ale może to być inny, dowolny biały ocet. Poza tym również odrobina cebulki oraz ogórek konserwowy, musztarda, majonez i to w zasadzie wszystko, co będzie nam potrzebne. Przygotowanie sosu rozpoczynamy od tego, aby niewielkiego ogórka konserwowego pokroić sobie w drobną kostkę. Z ogórka wykrajam kilka plasterków, które wykorzystam później do Big Maca. Kiedy ogórek jest pokrojony, przerzucam go do miski. Gdy ogórek znajduje się już w misce, pora zająć się cebulką. Wykorzystuję taką niewielką cebulkę i całą kroję ją w drobną kostkę. Połowę pokrojonej w drobną kostkę cebulki przerzucam do ogórka. Drugą część pokrojonej w drobną kostkę cebulki przerzucam sobie do miski, którą wcześniej wypełniłem kostkami lodu oraz zimną wodą. Wszystko po to, aby z cebulki pozbyć się tego charakterystycznego, ostrego nieco smaku. Cebulkę tę położyłem sobie na sitku, aby łatwiej było mi ją wyciągnąć, kiedy będzie mi ona potrzebna. W takiej wodzie z lodem powinna moczyć się około dziesięć do piętnastu minut. Cebulkę tę będę wykorzystywał do finalnego przygotowania Big Maca, więc teraz mogę odstawić ją sobie na bok i wrócić do przygotowania sosu. Tutaj już wiele pracy nie zostało. Do ogórka oraz cebulki, które znajdują się w miseczce, dodaję majonez oraz musztardę. Wszystkie pozostałe składniki sosu, a następnie wszystko to dokładnie mieszam. Po dokładnym wymieszaniu sos gotowy jest już do użycia. Jeszcze lepiej będzie jednak smakował, jeśli pozwolicie mu się nieco przegryźć. Szczelnie zamknięty możecie odłożyć go do lodówki na kilka godzin, a najlepiej na całą noc. Wtedy będzie jeszcze lepszy. Jeśli jednak chcecie, podobnie jak ja, możecie sos przygotować chwilę przed przygotowaniem Big Maców. Ja za chwilę będę go wykorzystywał, więc w tym momencie odstawiam go tylko na bok i przejdę do przygotowania pozostałych składników, które do domowego wypasionego Big Maca będą mi potrzebne. Do przygotowania domowego wypasionego Big Maca oczywiście będziecie potrzebować bułek. Jeśli chcecie, możecie takie bułki upiec sobie w domu samodzielnie. Gdzieś tam macie link do przepisu na bułki do burgerów. Jeśli chcecie, możecie wykorzystać również takie bułki ze sklepu. Ja mam dziś bułki ze sklepu i wybrałem takie bułki o dość dużej średnicy. Klasyczny Big Mac ma trzyczęściową bułkę, dlatego do przygotowania dwóch burgerów będziecie potrzebować trzech takich zwykłych bułek. Poza tym potrzebny jest również ser.
W zwykłym Big Macu jest tylko jeden plasterek. Ja robię dziś wersję wypasioną, dlatego do jednego burgera wykorzystuję dwa plasterki. Poza tym przygotowany przez nas wcześniej sos, pokrojona cebulka, kilka kawałków ogórka, poza tym również odrobina sałaty lodowej i oczywiście mięso na burgery. Najlepiej wykorzystać wołowinę, która będzie miała od piętnastu do dwudziestu procent tłuszczu. Przede mną jest już kawałek pięknie zmielonej wołowiny. Jeśli chodzi o przygotowanie, to rozpoczynam od tego, aby bułki podzielić sobie na połówki. Tak jak wspominałem wcześniej, do przygotowania dwóch burgerów potrzebne będą trzy bułki. W przypadku górnej części tej bułki, którą będziecie wykorzystywać jako środek, możecie odkroić z niej tą wierzchnią część, tak aby wasz środek był taki bardziej płaski. No i teraz robimy sobie po prostu takie potrójne bułki. Kiedy bułki są gotowe, możecie włączyć moc pod swoją patelnią i powoli rozpocząć jej rozgrzewanie. Na początku wykorzystamy ją do tostowania bułek. W międzyczasie można zająć się również sałatą lodową, którą należy pokroić w takie drobne paseczki. Gdy sałata lodowa pokrojona jest w paski, pora zająć się w końcu mięsem. Wcześniej swoją deskę, na której będę formował burgery, lekko zwilżę oliwą, a następnie odmierzę dwie kulki, które będą miały po około sto dwadzieścia do stu dwudziestu pięciu gramów, czyli mniej więcej jedną czwartą funta, a następnie bardzo mocno wyrobię je za pomocą dłoni. Jeśli chodzi o wyrabianie mięsa na burgery, to są różne szkoły i różne techniki. Jedni uważają, że powinno wyrabiać się to mięso bardzo krótko, inni wolą, kiedy jest ono wyrabiane nieco dłużej. W przypadku takich domowych Big Maców jednak formowanie mięsa powinno być dość intensywne. Każdą z kulek z ręki do ręki kilkadziesiąt razy przerzucam, a następnie za pomocą dłoni formuję kotlety, które będą miały średnicę mniej więcej dziesięć do dwudziestu procent większą niż średnicę bułek. Gdy bułki są już stostowane, a kotlety uformowane, pod patelniami zwiększam moc na taką wyższą. Czekam, aż się rozgrzeją i kiedy patelnie będą już dość mocno gorące, przerzucam na nie kotlety. Następnie posypuję jeszcze odrobiną soli oraz pieprzu i smażę tak, aby były ładnie zezłocone. Smażenie kotletów potrwa dosłownie chwilę, dlatego ja wcześniej ustawiam sobie już tutaj bułki i rozpocznę ich przygotowywanie. Na dolną warstwę układam sałatę lodową oraz sos. Na górną warstwę układam sałatę lodową, sos oraz dwa trzy plasterki ogórka, a następnie zajmuję się kotletami, które powinienem obrócić. Na jednego z kotletów kładę dwa plasterki sera. Gdy kotlety będą gotowe, ściągamy je z patelni i układamy na przygotowane wcześniej bułki. Następnie posypujemy jeszcze odrobiną cebulki, bułkę składamy i proszę, nasz domowy Big Mac jest już gotowy. Prezentuje się pięknie, a smakuje jeszcze lepiej.